Witam was wszystkich. Dzisiaj znajdujemy się u Pawła, u sąsiada. I Paweł wykonuje orkę pod kukurydzę. Niestety pada nam trochę deszcz. Przerwało mi to rozsiewanie nawozów drugiej dawki. No to mówię, mam chwilę, to nagram Pawła. I tak, Zetor dwanaście sto czterdzieści pięć i pług Kverneland, modelu nie znamy, bo nie ma nawet tabliczki ani nic. Czteroskibowy, obrotowy, szesnastocalowy. Zetor sobie z nim świetnie radzi. Orka, jak widać, dosyć głęboka, gdzieś dwadzieścia pięć centymetrów. Ładnie obornik jest przyorany. Aczkolwiek jeszcze resztki pożniwne z zeszłego roku również się wyorują. Bardzo dużo jest dżownic. Także jedziemy. Paweł już ma dosyć zaorane, jedzie z tematem ładnie. Także No u nas miejscami też się taka ciężka glina trafi. Od razu powiem na takie najbardziej często zadawane pytanie, dlaczego orka wiosenna pod kukurydzę? No akurat tak się składa, że wiosenna, bo no jak widzicie, jest tu też obornik, tak, leży go bardzo duża ilość. I jak jest ten obornik, no to jak wiemy, do, że dokładnie, że trzeba go wykorzystać ile tylko można. Dlatego stosujemy tutaj u nas bardzo dużą ilość obornika. Paweł ma hodowlę krów, bydła, ja tak samo. Bierzemy jeszcze obornik z kurników, także no staramy się w pełni wykorzystywać nawozy naturalne, żeby jak najmniej stosować nawozów sztucznych. Aczkolwiek i tak jesteśmy zmuszeni, żeby je stosować, gdyż prowadzimy gospodarstwo konwencjonalne, a nie ekologiczne. Dlatego stosujemy nawozy i naturalne, i sztuczne, tak? No niestety, kurzy się, deszcz pada. Nie wiem jakim biegiem, ale kurde, idzie mu to ostro.
Jak na stole! Musi być, nie?
Dwie godziny ponad deszczu, a za pługiem się kurzy.
No. No to nieuniknione w tym roku, to się... No ale dobrze, niech pada. To na nasze pada. Ale zobacz, ciebie stać na lepszy pług i na kole też. <laughs>
Z rana została.
Z rana, no.
Nie było kiedy wy...
No, no ja, bo z rana obornik wozili i teraz my tu... Ja rozsiałem nawóz, a ty orasz. No, ze siewnikiem. Ja go nie uchwycę już. Ciebie też nagrać czy nie? Chyba nie. Nie, nie. <laughs> Ale powiedzieć coś możesz. To powiedz, jakim biegiem jeździsz.
No, jeździmy czwóreczką terenową. Obroty dwa tysiące dwieście. W razie potrzeby załączamy żółwia i jedziemy dalej.
No. I prawidłowo. A czemu takie obroty, żeby silnik czuł, że żyje?
Nie, no, to nie ma co męczyć ciągnika. Takie obroty są akurat dla niego dobre. Jak nie za ciężko, to używamy żółwia. Po to ktoś to wymyślił, żeby tego używać.
Dokładnie. Otóż to. Pokaż, że żółw działa. O, widzicie? I zając. Nawet nie szarpnął. Kurde. Dobra, ostatni obrót. Ja wysiadam, przestało padać, jadę nawóz ściągać dalej.
Pada.
Jeszcze pada, ale już plandekę sobie wyjmę na niego.
Nie za mocno, ale pada.
Albo jakąś folię streczem zawinę, nie wiem.
Tyle siewnik był suchy.
Jo. Reszta to idzie. Tam już nie, tam już nie napada. Dobra. To my do później. Kończymy odcinek. Krótki, bo krótki, ale jest. Także do zobaczenia w następnym.